Hiszpania tajemnicza. Ta Hiszpania ukryta, którą pokażę z bliska. Witam. Jest 13 marzec 2021 roku i zapraszam dziś na podróż ekspres po bezdrożach Hiszpanii od miejscowości Requena przez pobliskie miejscowości posiadające własny zamek, umocnienia, mało znane.
¿Eso es un tornado? Un tornado, Ana.
Jeszcze Requena jest znana ze względu na produkcję doskonałych win, a kolejne miejscowości już są mniej znane i mało odwiedzane.
Eso es espectacular esta bajada, Javi.
Także te okolice na trasie właśnie będę chciała pokazać, przynajmniej to, co nagrałam z auta. Wyjechaliśmy bardzo późno po południu i w jedną stronę czas ponad 2,5 godziny, plus jeszcze 2,5 godziny trzeba było na powrót, a nadal są jeszcze obostrzenia czasowe i także trzeba było się wyrobić w czasie, także wszystko było w pośpiechu, ale jednak było warto, gdyż w Requenie byłam już kilka razy, ale od Requeny te miejscowości z daleka widziałam tylko pierwszy raz. I dzisiaj zdążyliśmy zatrzymać się w miejscowości Ayora i tam chcieliśmy obejrzeć ruiny zamku, ale niestety jeszcze ten zamek był zamknięty. Szkoda, że nie zapoznałam się z terminem, od kiedy z powrotem będzie można odwiedzać ten zamek. Ale nic, przynajmniej pospacerowaliśmy uliczkami tej miejscowości. Piękny park zaraz nas przywitał, gdzie ptactwo ma swoje miejsce wygodne do bytowania.
I tak, właśnie ten zamek chcieliśmy zobaczyć, ale niestety tylko mogliśmy dojść tam uliczką jedną, ale brama była zamknięta. I jeśli ktoś się kiedyś zdecyduje na zwiedzenie tej okolicy i tego zamku, to od razu powiem, że najlepszym sposobem jest odwiedzenie biura turystycznego znajdującego się w Ayora i tam dowiedzenie się, kiedy przewodnik wprowadza na ten zamek. Opłata na oprowadzanie pół jedna godzina, prawie 2 godziny, według tych informacji jest bardzo symboliczna i wynosi 1 euro za osobę. I ulgowe jeszcze są pół euro i dzieci do 12 lat i emeryci też mają ulgi. I także takie właśnie wizyty też są bardzo ważne, gdyż można się dowiedzieć bardzo dużo informacji o takich miejscach, a często bez przewodnika po prostu te miejsca są pozamykane. I przewodnik pokaże właśnie ten zamek. Taka twierdza znajdująca się właściwie w centrum miasta, tylko trzeba kawałek podejść. I była zbudowana w takiej formie, która jest teraz już w XIII wieku, w XII, a po odzyskaniu tego miasta przez chrześcijan na starej arabskiej konstrukcji wzniesiono kolejne fragmenty. I kompleks składał się z czterokondygnacyjnej rezydencji pałacowej. Posiadał dwie warownie i jedną wielką kolejną warownię, a także pomieszczenia dla żołnierzy, służby, studnie i ogrody. Ale niestety ten zamek został zniszczony przez wojska Filipa V podczas wojny domowej, kiedy to wiele właśnie takich starych fortec, które przetrwały setki lat, a niektóre i tysiące, zostały wtedy zamienione w ruinę. Niestety wykorzystywano je jako twierdzę.
I przy użyciu już nowych technik, dział, takie budowle już były wtedy z łatwością niszczone. I tutaj oglądamy jeszcze w centrum miasta jeden z kościół, też był zamknięty, i oglądamy taką typową średniowieczną zabudowę
Si le daba igual, te trae dos cervezas y unos cacaos y ya está.
i ukształtowanie uliczek, wąskie uliczki, często pnące się do góry i pełne labiryntów.
Es que ni cacao, yo bebería una cervecita en 5 minutos, ¿no?
Taka typowa zabudowa jeszcze za czasów
Oh, qué precioso esto de la película, ¿no? Mira, qué arte, Javi.
Sí.
muzułmańskich została do dzisiaj na Starym Mieście. Tutaj piękne kafelki z pokazaniem zabytków tego miasta i w tym właśnie miejscu powinno być w prawo wejście na zamek, ale jeszcze takie, że dzisiaj nie robiono udostępnień tego
Bésame en este rincón. Qué pasada.
Estos son murallas todo, ¿no?
ze względu na czas
Una buena ahí.
El barrio de los Altos.
świrusa, w jakim się znajdujemy. Będą luzowane kolejne obostrzenia, ale póki co na dzień dzisiejszy w tym miejscu, bo to też zależy od miasta i miejsca, w tym miejscu zwiedzanie było zamknięte.
Pero preciosa, Javi.
I także najlepiej
Castillo.
dowiedzieć się przez
Juraría que es por aquí, ¿no?
biuro turystyczne i na stronie Urzędu Miasta zapoznać się z informacjami na temat tego. Usiedliśmy. Są obecnie wystawione stoliki na zewnątrz. Konsumpcja w środku nie jest możliwa, ale ulice są pełne stolików i ludzie już korzystają z tej możliwości. Jedna z fontann. Bardzo lubię oglądać i rejestrować fontanny i ujęcia. Tutaj był taki placyk, kiedyś wykorzystywany jako więzienie i miejsce straceń, a tutaj zarejestrowałam stary folder z walk byków z 2019 roku, jeszcze przed tym wszystkim, ze starych czasów. I tutaj jest kolejne jeszcze wejście na Stare Miasto. Takie właśnie były bramy wjazdowe. I tutaj, by zobaczyć tylko ten fragment tej skały, na której znajduje się ten zamek, tylko mogliśmy dojść do tego miejsca i już się wróciliśmy. I tutaj kolejne domy, stara zabudowa.
Puedes subir arriba, ¿no? No. Si no es por allá, no se puede, ¿no?
No, tenéis que ir a la oficina de turismo, pero me parece que está cerrada ahora.
Ya, está todo cerrado. Es que los caminos que para subir están con llave, entonces es imposible.
Claro, es que son visitas guiadas.
Vale, vale.
Tenéis que pedir permiso en...
Proszę zobaczyć, jakie wąskie są te uliczki. I kolejna fontanna. Działa, pięknie działa. I tutaj jest główny plac miasta i kolejny piękny park dający, widać po roślinności, cień podczas lata. Szkoda, że ten zamek był zamknięty i ten kościół Świętej Marii, bo to budynek jest z XIII wieku w stylu gotyckim i rozbudowany w XV wieku. Też chciałam to właśnie zobaczyć. A tutaj jest z jednych uliczek właśnie widać fragment i schody. I też jakiś czas temu ten zamek został w miarę możliwości odnowiony i zabezpieczony.
Poprowadzono odpowiednie schody, także zwiedzanie byłoby bardzo interesujące. A tutaj ten park, który jeszcze na koniec, przed odjazdem jeszcze odwiedzimy, bo chciałam się zbliżyć do tych gęsi i do kaczek, jeszcze zobaczyć z bliska. Jeszcze pod wieczór już tutaj dokarmiają. Także to ptactwo jest tutaj cały czas, cały czas tutaj zbudowano im domek na środku i ta woda nie jest wodą stojącą. Tutaj przepływa woda ze źródła, później wpada do tego okrągłego zbiornika i płynie dalej. Także mają czystą wodę. Nawet zaobserwowaliśmy tutaj krewetki. Krewetki, które żyją w górskiej wodzie. Olbrzymie krewetki. Także woda jest czysta i ptactwo wykorzystuje je jako schronienie. Przyzwyczajone do ludzi. Kaczka nazywa się Oka. Oka. Kaczka. Taka piękna, krótka nazwa. Jak ta rzeka Oka. Myślę, że to ma też jakiś związek. Oka to oka. Tak, tutaj ptactwo dawało się obserwować z bardzo bliska. A tam rodzinka gęsi sobie tam siedziała i też im tam dano jedzenie.
Każdy tutaj ma jakiś swój rewir. Wspaniałe miejsce. Rzadko można spotkać takie parki. Nie mieliśmy czasu, bo z chęcią by się usiadło na ławce i posłuchało, i poobserwowało tego ptactwa. Wspaniałe okazy. W ogóle w okolicy są bardzo ciekawe miejsca. Jest na przykład jaskinia de la Araña, czyli pajęczycy z rysunkami naskalnymi, bardzo dobrze zachowanymi.
Hay tantos ahí.
I wioska Iberów, Castellar de Meca, z ciekawymi wydrążeniami w skałach. Też warte zobaczenia, też bym chciała zobaczyć kiedyś to. No i oczywiście zamek Ayora i kościół Santa Maria de la Mayor, który znajduje się właśnie w tej strefie, gdzie znajduje się też i zamek. Także tak jak mówiłam, trzeba wszystko zaczynać od biura turystycznego i tam z przewodnikiem Ah, mira.
Haz una foto cuando...
Spokojnie ponad godzinę podejść na ten zamek, tam wszystko pootwierają, opowiedzą ciekawe rzeczy.
Ahí.
I tak, tutaj jeszcze na koniec wracając. I tutaj mamy miejscowość Jarafuel, też położona jest na górze, stare miasto. Też mamy na trasie miejscowość Jalance, Cofrentes,
A ver.
Wcześniej jeszcze Teresa de Cofrentes.
Está guay, ¿no?
Gdzie te miejscowości właściwie mają po drodze, mają zamek i są wybudowane stare miasta na górach.
Hay caravanas y todo. Sí.
I miejsca właśnie bardzo strategiczne, proszę. Tutaj jeszcze jeden widok na koniec i do kolejnego usłyszenia.